Ej, ej ludzie, zanim zacznie się vlogmas, to muszę wam powiedzieć, że dzisiaj czeka na was niespodzianka, ponieważ już o 18 dzisiaj wlatuje drugi film, na który wszyscy czekali, a mianowicie Cavaliada z dupy strony. Także dzisiaj będą dwa filmy, bądźcie tu ze mną o 18.
Ej, i jeszcze jedna ważna, bardzo ważna sprawa a propos Cavaliady, że macie jeszcze 2 dni na zapisy na wolontariat. Jeśli mieszkacie blisko Sopotu i macie też ukończone 16 lat, to możecie się zapisać na wolontariat. My też tam będziemy, może też będę wolontariuszem, więc zapraszam. Link w opisie.
Lecę boksy. Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho!
Z tej strony Aleksaa i witamy Was już w kolejnym vlogmasku!
I nikola.
Ostatnim z czterech ostatnich, dla mnie to jest nadal szok, ale to już Wam mówiłam wczoraj, że wow, że to już jest 21. Ale no dobra, otwieramy dzisiaj kalendarze, w ogóle dzisiaj znowu jest godzina jeszcze lepsza niż wczoraj, bo 20 i o 20 zaczynam nagrywać vloga, ale to dlatego, że miałam dzisiaj ostatni dzień zajęć na studiach i po prostu cały dzień byłam na tych studiach. I teraz wróciłam, ale mam już 3 tygodnie wolnego, prawie 3 do 10 stycznia mam wolne, więc mam nadzieję, że będę Wam nagrywać filmy i w ogóle studia mi nie będą przeszkadzać. No, <laughs> otwieramy kalendarze i jedziemy do stajni, ale nie chce mi się wsiadać dzisiaj na żadnego konia, jestem tak zmęczona tymi studiami.
Zazdroszczę.
<laughs> Jutro sobie wsiądę na Dilę i na Rudego, a dzisiaj zrobimy obiecane kopytkowe spa dla Dili. Mam nadzieję, że odgruzuję te kopyta, bo tak jak mówiłam, no trochę je zaniedbałam, przez to, że Dila też stoi na torfie, no to nie chciało mi się ich smarować, bo wiedziałam, że trzeba będzie długo czekać, zanim to się wchłonie, ponieważ do torfu się wszystko przykleja, także jakoś o tym zapomniałam.
Uuu.
Wiem, źle zrobiłam, ale dzisiaj to naprawimy i zrobimy Dilę normalnie na bóstwo. Także uwaga, zaczynamy! Raz, dwa, kalendarze myk, myk.
Dobra, dawno Milki nie otwierałam, więc szukamy, szukamy.
A otwieraj, dawno czy niedawno, otwieraj, 21.
O, nie ma karteczki i jest krówka Milka.
Matka nie zjadła. <laughs> Dobra, a ja mam pierniczka czy tego ludzika. Dobra, odkładamy, połóż mi tam, albo połóż tu bliżej, bo moje stare kości się nie chcą przekrzywić.
Dobra. Ja biorę leżanki i tu mamy.
A ja mam kinderka i 21.
O, to są te paintballe podobno.
Co?
To są te.
Paintball, jakie <laughs> Aha, to se zjedz.
No, no patrz, no paintballs.
A ja mam takie coś dużego.
One były dobre. O, to chyba, patrz, to jest ten Mikołaj, no.
Uuu, pingwin. Mega dobre, mega duże. Superowo. Co następne? Co następne?
Tu mamy te dwa. To może razem otworzymy.
Na 3, 4, ale muszę znaleźć 21.
Ja mam.
Ja też.
Dobra, 3, 4.
3, 4.
Wow, patrz to. To samo.
Już nawet mi się nie chce udawać, że się zaskakuję, że to jest to samo.
No, piękne.
Nie mogę tego wydobyć.
Samo. Trzymam ci. No i wziąłeś, od razu łatwiej. O, ale oszukany.
No, znowu taki jakieś małe, poskracane.
Dwa oszukane. Ajajaj.
Dobra.
Tak, dla królików to...
I ja chcę drugi dla królika.
Dobrze.
Give me, give me, give me.
<laughs> Ja.
Dobra. Ua, sorry!
Dobra.
21 tutaj.
O, ja mam ostropest plamisty. O, ostatnio mi się skończył.
Ostro co?
Ostropest.
Co to jest?
A to są takie ziarenka. Miałam je kiedyś, ale mi się skończyły niedawno.
A ja co mam, Nikola?
To jest smakołyk ziołowy z dynią.
A,
O, to są takie... O, pokaż tak, bo nie chcę tego wysypywać.
Dynia, a ty masz nasionka.
Tak, lubią, lubią.
Co ty masz tu na tej nodze?
Oj. No tak, nie ma nic.
<laughs> Horse cookies. Ale to już się lekkie zrobiło.
O, patrz, 1, 2, 3, nie, tu 15 jest.
Jakby nic tu nie było. Co ty tu znowu dzisiaj grzebałaś, Nikola?
No, miałam poukładać kalendarz.
Mówię Nikoli, nie grzeb w moich rzeczach. Codziennie. I codziennie znajduję jakieś rzeczy, gdzie Nikola była i zostawia po sobie ślady w moim pokoju.
<laughs> Miałam poukładać kalendarze.
Proszę bardzo. Poukładać kalendarze, a nie w kalendarzach.
No, ale było brzydko tutaj.
Ja nie mogę. Nikola zostawia po prostu ślady po sobie w moim pokoju. Nie grzeb mi w pokoju.
Ale jest łatwiej. Szybciej otwierasz.
<laughs> Ej, gwiazdki, ale ładne.
Co tam masz? Uuu, tu chyba jest aronia na środku.
Gwiazdka z porzeczką, bo aronia jest większa przecież, ale ładne trzy gwiazdki.
A nie, porzeczkę.
Ładne są.
Tu znowu dla trzech koników.
No, dla naszych...
Chociaż masz nadal zapas.
Ej, no i zaraz będzie po gwiazdce, zaraz będzie kółko, bo odpadną te trójkąty i wiecie, kółko i trójkąty to gwiazdka, <laughs> nieważne.
O. <laughs> A masz jeszcze zapas tamtych... A masz zapas tamtych smaczków jeszcze?
Patrz, co ci zrobię, a masz, proszę bardzo. Masz, a masz, a masz.
<gasps> No i tak szanujesz moją ciężką pracę.
<laughs> Dobra, kalendarz od Julki.
Tylko tak zrobiłam.
I tu galaretki.
O, są te galaretki dobre. A tu mamy co? Serduszka crunchy.
Crunchy, crunchy, crunchy.
Dwa, dwa.
Dwa serducha dla moich serduszek.
Ale duże. <laughs>
Ja chcę Efola.
Dobra, to ja biorę Horses. To otwórz pierwsza.
Jest 21 tu.
Tu.
Trzymaj mi, bo ja muszę wbić palucha.
O, znowu. Tu. Kolejny rządek otwarty.
Co tam jest? Zobaczcie pierwsi.
Jakiś smar może?
Pewnie tak. I chyba wiem jaki, bo był w zeszłym roku. Widzę po...
Ten na lato może, bo na zimę.
Nie, nie.
Może zwykle.
Ej, łapa mi utknęła. A, no trzymaj to! Dobra.
Co to jest?
To jest...
Smar?
Nie, to jest krem do kopyt. On był mega fajny. On ma mega fajną konsystencję i ja go używałam. I nie, dzisiaj go nie użyjemy, bo dzisiaj chcę zrobić Dili olejem, aby je porządnie te kopyta nawilżyć, ale ten krem sobie zostawimy na jutro, bo chciałabym codziennie teraz o te kopytka zadbać. On jest mega, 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 mega fajny. Także super.
Dobra.
Otwierasz to coś.
E-Horses i to spadnie 20...
Już nic nie spadnie, bo są akurat 3 i czwarta ten.
A. A faktycznie. A to zobaczcie, będzie puste.
No, zobaczmy jak to w środku wygląda i po prostu puste. Zobaczmy jak to w środku wygląda i po prostu puste. No i do góry tu jest dziura, bo tu spadało stąd. Okej, otwieraj ten jakże piękny, zacny, wyjątkowy kalendarz. Aj, aj, aj.
Dobra. Takie, wiecie, jest wypchane, bo nic tam nie jest, ale czyli nie jest jakieś ciężkie.
Wiesz co? Nic nie zrozumiałam.
Jakaś próbka strzemion? A nie. Na strzemiona, ale ładne.
Ja wiem, co to jest. Ja mam to, bo mam i to na siodło ujeżdżeniowe i na skokowe, bo w zeszłym roku były w Horsebrandzie.
Czyste.
To są po prostu z tego, no ochraniacze, żeby na strzemiona, żeby nie rysowały siodła.
Ale ładne.
No mi się akurat nie przydadzą, bo mam do obu siodeł.
Ale puszyste.
Nikola, jak kupisz sobie swoje siodło, ale od Seja też ma.
Albo na Odysi. To dla Dudu, nie wiem. Zobaczymy.
Jak sobie kupisz swoje siodło, to będą. <laughs> Na razie zostawimy.
Dobrze, zbieram na siodło.
I mamy ostatniego, przedostatniego w sumie.
No. Zobaczcie, jak już tu pusto jest, wszystko otwarte.
Horsebranda. Uwaga. Tum, tururum. Co to jest?
Kartonik czarny.
Protek. Protek.
To jest chyba...
Ej, to jest super! W sensie to nie jest nic końskiego, ale mi ułatwi na przykład nagrywanie live'ów albo robienie zdjęć, bo to jest taka lampka.
Zawsze coś dla influencerów dają, nie?
Tak, w zeszłym roku był stojak.
O, tu kabelek.
No i to patrz, to jest taki na klips, to się zaczepia do telefonu i to się ładuje? To jest na prąd?
A może coś... Co? Jak to działa?
Czy to nie? A nie, to się chyba podłącza do telefonu.
Ale jak?
W sensie, a nie.
To się ładuje. A to się ładuje, bo tu jest to.
To się ładuje, tak, to się ładuje i to się naładuje i to świeci i wiecie, ma się ładnie oświetlony ryj, gdy się robi zdjęcia albo się ten selfie strzela, live'y robi.
A pokaż, to się gdzieś... To się gdzieś tu odpala?
Nie, no z tego będę na pewno używać, także git. Spoko. I ostatni kalendarz na dzisiaj od Matiego. Zobaczcie, jakie wielkie pudło, ogromne. Jestem ciekawa, co tam jest. I teraz tak, podpowiedzi od Matiego. Pierwsza podpowiedź to jest czekolada, a druga podpowiedź to jest jakiś chyba płyn do toalety.
Z napisem Flo. I ja nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, o co tu <laughs> chodzi. Jakiś czekoladowy kibel może, czy coś?
Nie, poczekaj. Flo? Flo? Flo?
Flo.
Flo?
Może coś na zawody?
Mm.
Może czekoladowe flo. O, czekoladowe flo takie do zjedzenia.
O! Chociaż ty już masz dosyć słodyczy.
Ja już mam dosyć słodyczy po kawaledzie.
Będzie ładnie wyglądać.
Ale dobra, zobaczymy. Rozdzieramy papier. Proszę bardzo. Psium, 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 psium.
Znowu milion papieru poszło.
Rozdzieramy. A, poskleję.
Coś superowego jest.
I ja nie mogę. Ile tych tak. Dobra.
Ale ogromne to jest.
Prawie. Prawie.
Co to jest? Co to jest?
Dużo folii bąbelkowej.
No. Uuu.
Co to jest? Ej, to jest chyba Candy Horse?
Faktycznie. Albo czekoladowe.
Nie, no gdzie czekoladowe? To jest ten.
Aha, bo jest...
Candy Horse.
Ale super! Nie wiedziałam jeszcze tego.
Smakołyk dla Dili. Jezu, przecież Dila jakby to zjadła całe naraz, to by pękła chyba. Musi się podzielić z innymi konikami. Ale zobacz jeszcze nasze zdjęcie tutaj świąteczne i taka piękna świąteczna girlanda.
No.
Jo, to chyba Mati musiał coś z Candy Horse spiskować, jeśli chodzi o ten kalendarz. Ale piękne flo, a szkoda go oddawać koniom.
Nie dawaj.
Może sobie powieszę po prostu w pokoju.
<laughs> I się będzie kurzyć.
Takie ciastko. Mega, <laughs> ale super. Dobra, tego się nie spodziewałam w kalendarzu. Podsumowanie dzisiejszego dnia i uważam, że dzisiaj również mega fajny dzień. Żadnym produktem z kalendarza nie jestem zawiedziona. Naprawdę wszystko jest mega fajne i przydatne, także super, superowy dzień. No i tyle. Ja się już ogarniam do stajni, przebieram sobie dzisiaj dresy, bo w sumie nie wsiadam, więc jakieś ciepłe dresy i jedziemy do naszych koniuchów. Zabieram do stajni znowu całą torbę różnych rzeczy i tak będę codziennie stopniowo wynosić te rzeczy z kalendarzy, bo normalnie się nie zabieram. I tutaj mam te kosmetyki, co Wam wczoraj pokazywałam, z tej marki Jumbit, szczotki z kalendarzy, jakieś kilka tych kosmetyków, bo dzisiaj zrobimy Dili Spa i smaczki z Epola, które dzisiaj dostałam od marki Four Horses na prezent świąteczny. Także dzisiaj bierzemy to, a jutro resztę rzeczy weźmiemy. Dzień dobry, jeden koń, drugi koń. W ogóle Nikola ze mną przyjechała odwiedzić Odysię w końcu po 2-3 tygodniach.
I ma smaczka. Mojego małego kucisia kuciś, cześć!
No i tak, aby umyć Dili kopyta, muszę przejść z nią do innej stajni, ponieważ w tej nie mamy myjki wewnętrznej, jest tylko zewnętrzna, która zamarzła, bo jest mróz i nie można z niej korzystać.
Duchę.
Także muszę przejść z Dilą do innej stajni, gdzie jest myjka wewnętrzna. Także pójdę sobie tam teraz wszystkie kosmetyki pouszykować i przyjdę po Dilę, a Nikola, co dajesz Odysi smaczka?
Ja dam smakołyka z tego, co był w boksie z Horse & Pony, ale Dilusia, tobie pani nie przyniosła.
No Dilunia, ty dostaniesz inny. Ten jest dla Odysi.
No, to jest dla Odysi. No już, to może tu wejdziemy.
<laughs>
Podżerała.
A ty nie wychodź, ty zaraz dostaniesz swojego.
Dzień dobry pani, proszę bardzo. Ojej, taki mały pyszczek i taki smakołyk. Ojej, ojej.
Daj jej połowę, żeby za dużo nie miała na jeden raz, bo on jest wielki.
O! No. O, ale...
Znaczy niech sobie odgryzie po prostu kawałek.
O, masz. No, trzymasz? Gryź ząbkami. Ząbki.
<laughs> Ostrzymy ząbki.
Super. No brawo, gryzie. Ojojku, jak ty takie marchewki duże jesz, co?
<laughs> Dila się skrada. Nie, dla Diluchy damy tutaj coś, wylosujemy z naszej torebki ze smaczkami. Proszę bardzo, smaczki. Tam masz jeszcze jakiś ci spadł. No i zadowolony rygnia, zadowolony. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Bierzemy się do roboty i te osyfiałe kopyta zaraz będziemy myć. Biorę teraz szczotę i będę szorować porządnie kopyta. Wróciłam już z Dilą z tamtej stajni obok, z myjką i w ogóle ta myjka jest super, bo ma ciepłą wodę i wiecie, zimno na dworze, ale i tak można ze spokojem konia umyć, bo tam jest ciepło, ciepła woda i tak dalej, więc super, porządnie umyłam w końcu Dili te kopyta, bo wstyd się przyznać, ale sami widzieliście, że ja je zaniedbałam.
Bo widzisz mnie?
Tak jak już mówiłam, przez to, że po prostu tutaj mamy myjkę zamarzniętą i jakoś nie pomyślałam, żeby tam iść wcześniej, a po drugie przez to, że ona stoi na tym, jak to się mówi?
Tu.
No wiecie, na czym ona stoi, na tym torfie, o.
No.
I tak te kopyta, jakbym naoliwiła, to by się całe pobrudziły. Wiem, że to żadna wymówka, dlatego teraz będę o te kopyta dbała regularnie. I w ogóle przy myciu tylnej nogi, tutaj takiej dokładnej, znalazłam u Dilki małą grudę. I oczywiście za tą grudę też się od razu bierzemy. Pierwsze, co trzeba zrobić, to delikatnie w rękawiczkach zdrapać te strupki, bardzo delikatnie, bo to konia boli. Potem odkazić jakimś środkiem dezynfekującym, wysuszyć, aby było suchutkie i nanieść jakąś maść na grudę. I ja już zrobiłam te pierwsze Elementy, czyli zeskrobałam strupy i odkaziłam. I teraz właśnie akurat mam tą maść na grudę z tej nowej firmy, co mówiłam, że będę testować te kosmetyki. I myślałam, że przetestuję tylko olej i smar, bo tamte na razie nie są mi potrzebne. A tu proszę, gruda jest, także mamy wysoce efektywny środek przeciwko grudzie. Więc zakładam zaraz rękawiczkę i w to miejsce, gdzie były te strupy, będę to nakładać i od razu Wam dam recenzję za kilka dni, jak on działa i czy faktycznie gruda po nim bardzo szybko schodzi. Tak wygląda ta maść na grudę w środku.
Fajne.
I uwaga, podnoszę Dili. To była ta noga? Czy ta druga?
Druga, prawa, prawa tylnia.
Druga, a to była prawa, tylnia, dobra.
Tutaj.
Dawaj Dila nóżkę. O, widzicie tutaj? Zdrapałam te strupy po grudzie. O, jest takie miejsce. I teraz odkaziłam, biorę maść i będę wcierać. Delikatnie, bo to konia trochę boli, ale Dili nie, Dila nie reaguje bólowo. Będzie spoko. Tutaj porządnie wetrę, masuję. I tak chyba się robi 2 razy dziennie, z tego co pamiętam. Także jutro rano przyjedziemy i też powtórzymy i zobaczymy, jak to na Dilkę zadziała ta maść. I będziecie mieli od razu recenzję, więc super. Ja się cieszę. Ja się nie cieszę się, że koń ma grudę, ale cieszę się, że mogę przetestować. Dobra. Po wyczyszczeniu Dili dokładnie kopyt od spodu też zauważyłam, znaczy już to wcześniej zauważyłam, ale teraz na to zadziałam po prostu, że Dila ma troszeczkę miękkie strzałki. Po prostu nie chcę, żeby doszło do grzybicy tych strzałek. Więc tutaj mamy kolejny jakby płyn z tej firmy Jump It na gnijące strzałki właśnie.
Pokaż. O, jest.
Nie na grzybicę, co ja gadam, właśnie na gnicie strzałki, a nie na grzybicę strzałki. I po prostu wysoce efektywny środek przeciwko gniciu strzałki, antybakteryjny i antygrzybiczy. Wspomaga wzrost zdrowych tkanek, zapobiega przyszłym infekcjom. Łatwa i szybka aplikacja, nie niszczy zdrowych tkanek.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Także super i też od razu go będę mogła przetestować. I weźmiemy teraz po kolei każdą Dili nogę. Dilucha, noga. Noga, noga, noga. Dawaj, dawaj, dawaj. Ok. I po prostu będę psikała na te strzałki. O, widzicie? Robi się taka niebieska powłoka. Też trochę popsikam. I ona będzie chronić strzałkę przed dalszym gniciem i po prostu będzie ją leczyć.
Ale pachnie.
Bardzo ładnie pachnie, no. No i też Wam dam po prostu, dam Wam potem za kilka dni recenzję, jak te kosmetyki, w sumie to nie są kosmetyki, tylko to są środki dermatologiczne dla konia, jak one się sprawują. Ta strzałka No jest troszkę miękka, one nie są zgnite, tylko po prostu są troszeczkę takie już ciemne i miękkie. No ale teraz było pełno błota i Dila stoi na małej kwaterce, nie rusza się zbytnio, no jak stoi w tym błocie, no to po prostu te strzałki miękną. Ale okej, kolejne kopyto załatwione. Następne. Dila, dawaj nóżkę. O. Popsikamy. O, tak nie mogę. Muszę tak. O. Dobra. I ostatnia noga. Dawaj. No Dila ma już trochę w ogóle, widzicie, połupane te kopyta, ale niedługo mamy termin na kowala, ona nie ma podków, no więc dlatego jej się trochę łupią, ale i tak nie ma tragedii, jak na fakt, że już właśnie zbliża jej się termin kowala. Dobra. Nóżki zrobione, w sensie strzałki. No i ostatnią rzecz, którą zrobimy, no to nałożymy olej. Dzisiaj nałożę olej, zobaczymy jak będzie, ponieważ w tej serii jest też smar do kopyt. Ale dzisiaj nałożymy olej, żeby je tak mocno odżywić. Proszę bardzo.
Pokaż ładnie nazwę.
Tak, o, mamy taki aplikator od razu z takim pędzlem. Dobrze, bo mi się wszystkie pędzle gubią albo niszczą, więc lubię, jak do oleju jest od razu pędzel.
Jak się skończy olej, to będziesz miała pędzel przynajmniej.
<laughs> Tak, i będziemy teraz olejować, oleić, nie wiem jak to się odmienia. Nóżki, kopytka. Dila, proszę, w końcu widać, że ty masz kopyta, a nie górę błota. No, zadbamy teraz konikowi o kopytka, ślicznie, tak. No i każdą nóżkę po prostu będę oleić. Pierwsze, co Wam już mogę powiedzieć, że ten olej jest taki gęsty, taki i bardzo fajnie się go nakłada. Więc to pierwsza informacja, którą Wam mogę o tym oleju powiedzieć, że jest gęsty i fajny w aplikacji. A co tutaj? Składniki antybakteryjne i antygrzybicze, regeneruje, odżywia i wzmacnia suche i kruche kopyta. Wspiera wzrost zdrowego rogu kopytowego, pomaga utrzymać elastyczność kopyta. 100% naturalny. A coś nam się tu przykleiło, sianko, ale zobaczcie, w końcu kopyto wygląda jak kopyto. Piękne, błyszczące. Tylko nie wiem, co to jest takie białe na tym kopycie się zbiera. Nie wiem, może kto wie, to może mi powiedzieć, czy to jest coś <laughs> złego, czy co, tak się zbiera tutaj. Nie wiem, czy to przez to, że dawno go nie czyściłam i tam się coś robi. Musicie mi powiedzieć, ale tak wyglądają kopytka. Nikola tutaj <laughs> świeci, bo nie mamy tego światła dobrego. O.
Ale się odcisnęło.
Tu widać trochę tego tak, <laughs> tutaj pieczątka, trochę tego niebieskiego płynu widać.
Pieczątka.
No, więc jest git. Zrobiła nam się godzina 22:30, więc Nikola ma jeszcze jutro szkołę, ja już nie mam, więc musimy wracać. Ale jutro też przyjedziemy i jutro Dilce podetnę trochę grzywę, ale tylko wyrównam i wypielęgnuję. Wyczyścimy ją też ładnie, zrobimy znowu kopytka. A dzisiaj już kończymy, bo Dila idzie spać i my idziemy spać. Nikola tylko idzie te kosmetyki wszystkie poukładać. No i ja muszę poczekać, aż ten olej się wchłonie, no bo mówiłam, to jest problem, że skoro Dila stoi na tym torfie, to jakbym teraz ją wprowadziła, to ten torf się przyklei do tego oleju i będzie po robocie, bez sensu. Także muszę poczekać, aż on się wchłonie. O, Dilka tam wygląda, śnieg w ogóle mamy, zobaczcie, śnieg. No i zaraz ją wstawię, jak jej wyschną. No dobra, mamy wszystko zrobione, nie widać nas nawet, ale tu jesteśmy. Jedziemy już do domu. Jutro, słuchajcie, Nikola wsiada na Odyseję w końcu.
Wreszcie w grudniu.
No, w końcu w grudniu wsiądzie. I będzie teraz jeździć na niej codziennie, także będą na pewno odcinki. No dobra, ja jestem już w domu i bierzemy się za sprzątanie. I nagram wam po prostu tego timelapsa, czy jak to się nazywa, że takie mega, mega przyspieszone, jakoś tak, jak to wszystko sprzątam, aby was nie zanudzić. Chcę Wam tylko powiedzieć, że ten cały tutaj karton, ten wielki, jest tylko w smakołykach dla Dili. I są tutaj głównie smakołyki z Candy Horse, te kolekcyjne, bo raz, żal mi je dawać Dili, bo są za ładne do zjedzenia. O, patrzcie, tam są te świąteczne, tam są, pod spodem są jeszcze halloweenowe, tu są paluchy, tu jest to zdjęcie, tutaj są smakołyki, które podostawałam od Was na Cavaliadzie po prostu. I właśnie raz, że żal mi dawać Dili tych ładnych, a dwa, że boję się trzymać je w stajni, bo wiadomo, kiedyś mi wszystko ukradli. Także trzymam je w pokoju, ale to już chyba przesada, bo ich jest serio cały karton. W stajni też mam pełno i Dila ma pełno smakołyków, także nie wiem, muszę gdzieś znaleźć na nie miejsce w stajni i chyba po prostu będę zamykać na klucz, coś takiego. Nie wiem, głupio brzmi zamykanie smaczków na klucz, no ale niestety takie czasy nastały. A, zapomniałabym, że jeszcze tu jest cała torba smaczków dla Dili, również od Was z Cavaliady. Nice.
Tutaj natomiast mam cały karton rzeczy z kalendarzy i z Cavaliady i w ogóle ja nie wiedziałam, że tyle już się tego uzbierało i że ja to trzymam w pokoju. Po prostu ja nie wiem, gdzie ja na to znajdę miejsce w pace i w ogóle nie sądziłam, że my mamy już tyle rzeczy z tej marki Equi Extreme. Zobaczcie, wszystko z kalendarzy, a jest raz, dwa, trzy i tutaj widziałam gdzieś jeszcze jeden, o cztery. Proszę bardzo, wszystko z tej marki. Coś jeszcze chyba było, ale nie widzę. Jeszcze muszę poszukać w pokoju, bo na pewno jeszcze coś się znajdzie. Pełno rzeczy z Efola. Także ja myślę, że jutro, w jutrzejszym odcinku, jeśli znajdę czas, to będziemy dalej robić porządki w mojej pace, bo wiecie, tam jest wszystko wyczyszczone, ale jeszcze nie poukładane. I poukładamy sobie wszystkie te kosmetyki, te rzeczy do skóry i tak dalej, żeby było wszystko ładnie i przejrzyście. Także zapraszam na jutrzejszy odcinek. Mam nadzieję, że mi się uda to zrobić. Tutaj mam w ogóle cały karton z konikami Schleich i to są w sumie wszystkie konie, które wy mi wysłaliście, bo ja żadnych nie kupiłam i nie zbierałam wcześniej. Niektóre się powtarzają. I teraz patrzę, że Nikola wszystkie pod spodem podpisała, wszystkie rasy dla ułatwienia. Zobaczcie, wszystko podpisane. No i teraz tutaj mam konie, które dostałam na Cavaliadzie i je umieścimy do kolekcji, do tego pudła. Nie wiem, coś tu jeszcze leży. Nie, to chyba... A, tu jest jeszcze jeden. To jest też Schleich. Tak. I tu mamy całą kolekcję koni. Dobra, znalazłam jeszcze dwa takie konie, to jest też ze Schleicha, z Cavaliady. Cavaliady mam również od Was mnóstwo, normalnie miliony maseczek do twarzy i rzeczy do kąpieli typu kule, to jest taki lód do kąpieli, jakieś róże, także to wszystko sobie poukładam teraz w tym koszyku i to będzie taki koszyczek z maseczkami i z rzeczami do kąpieli i będziemy sobie z Matim używać. Będziemy sobie robić dni spa normalnie. Tak to teraz wygląda. Zobaczcie, normalnie mogę otworzyć sklep z maseczkami, ale również mogę otworzyć sklep ze smaczkami, sklep ze słodyczami, bo to jest cały karton słodyczy od Was z Cavaliady i sklep z rzeczami do koni. W ogóle ta kupka do wywiezienia rzeczy końskich do stajni się zwiększa, bo tak co trochę posprzątam, to znajduję coś innego i zobaczcie, jeszcze jakieś suplementy, numerek na cross od Matiego do zabrania, ten plecak na kask. Także jutro będzie sporo układania w tej pace.
Słuchajcie, ja na dzisiaj skończyłam, już mi się nie chce, ale myślę, że i tak dużo zrobiłam i w końcu mogę wejść do tego pokoju, nie przeciskając się. Podłoga jest wolna. Jeszcze, no, jakbym chciała to tak dokładniej posprzątać, to bym musiała jeszcze trochę czasu na to poświęcić, a jest już 2:00 w nocy, jutro wcześnie wstaję, także no dzisiaj nie, ale jutro może dokończymy i jutro jeszcze może zaczniemy tą pakę i układać te wszystkie rzeczy. Nikola już jutro ma ostatni dzień w szkole, także może mi pomoże. No ja na dzisiaj już kończę, idę spać, słuchajcie. Idę się jeszcze umyć, bo jeszcze w końskich rzeczach jestem. Wysyłam oczywiście buziaczki. Dziękuję za oglądanie i do zobaczonka jutro w kolejnym odcineczku.
A na koniec, patrzcie, jeszcze mam takie rzeczy z Kinder Niespodzianki. To jest tylko jedna z wielu części, bo resztę zostawiłem u Oli i czekam, aż w końcu mi przywiezie. I patrzcie, jest lis, jest wilk, jest niedźwiedź, jest ten Eskimos taki strzelający, jest pingwin i orka i dziękuję bardzo, koniec.